No ale dzisiaj wam pokażę, jak gram w Duolingo.
Ekran zmiany aplikacji jest pusty. Zaznaczone. Nagranie z ekranu. Duolingo. Stuknij dwukrotnie przecinek, aby otworzyć. Duolingo. Karta serii. jeden. Przycisk. Karta klejnoty. sto. Zakładka żyć. cztery. Karta klejnoty. Karta serii. jeden. Karta kurs. Nauka angiel. Karta kurs. Nauka angielskiego. Przycisk. Dźwięki. Przycisk. Dźwięki. Przycisk. Misja. Przycisk. Dźwięki. Nauka. Przycisk. Nauka. Level dwa jeden. Level dwa jeden. Rozpocznij lekcję jeden z czterech. Rozpocznij lekcję jeden z czterech. Level dwa trzy. Wygaszony. Skrzynia. Wygaszony. Level dwa trzy. Wyga. Rozpocznij lekcję jeden z czterech. Rozpocznij. Szczegóły. Powiedz proste zdania. Lekcja jeden z czterech. Rozpocznij znak plus dziesięć punktów. Rozpocznij lekcję jeden z czterech. Przycisk. Naciśnij pary. Chłopiec. Przycisk. Kobieta. Przycisk. Odsłuchaj. Kobieta. Odsłuchaj tekst. Przycisk.
I.
Kobieta. Przycisk. Odsłuchaj tekst. Chłopiec. Przycisk. Odsłuchaj tekst. Jestem. Przycisk. Odsłuchaj tekst. Jestem. Przycisk. U P S przecinek zła odpowiedź. Spróbuj. Odsłuchaj tekst. Przycisk. Odsłuchaj tekst. Odsłuchaj tekst. Odsłuchaj tekst. Przycisk. Chłopiec. Przy. Odsłuchaj tekst. Kobieta. Przycisk. Odsłuchaj tekst. Chłopiec. Przycisk. Chłopiec. Kobieta. Przycisk.
Nie chcę mi się tutaj.
Kontynuuj. Przycisk. Sprawdź. Wygaszony. Sprawdź. Wygasz. Nie mogę teraz słuchać. Przycisk. Nie mogę teraz słuchać. Przycisk. Odsłuchaj tekst. Przycisk.
Boy.
Odsłuchaj tekst.
Boy.
Chłopiec. Przycisk. Chłopiec. Odsłuchaj tekst.
Am.
Odsłuchaj tekst.
Am.
Jestem. Przycisk. Jestem. Odsłuchaj tekst. Jestem. Przycisk. Jestem. Odsłuchaj tekst. Przycisk. Odsłuchaj tekst. Odsłuchaj tekst.
Woman.
Ja. Przycisk. Nie mogę teraz słuchać. Ja. Przy, odsłuchaj tekst. Kobieta. Przycisk. Kobieta. Odsłuchaj tekst. Przycisk. Odsłuchaj tekst.
I.
Ja. Przycisk. Dobrze, wykrzyknik. Kontynuuj. Przycisk. Przetłumacz to zdanie.
I'm a woman.
Odsłuchaj tekst.
Cap I M A.
Sztuka.
Woman. Period.
Min. Kobietą. Przycisk. Woda. Przycisk. Ja. Przycisk. Jestem. Przycisk. Ja. Przycisk. Ja. Kobietą. Przycisk. Ja. Przycisk. Jestem. Przycisk. Jestem. Ja. Przycisk.
Period.
Minus. Ja. Przycisk. Jestem. Przycisk. Kobietą. Przycisk. Kobietą. Sprawdź. Przy. Dobra robota. Wyjdź. Kontynuuj. Przycisk. Naciśnij pary. Odsłuchaj tekst. Przycisk.
Boy.
Ja. Przycisk. Odsłuchaj tekst. Kobieta. Przycisk. Odsłuchaj tekst. Jestem. Przycisk. Odsłuchaj tekst. Chłopiec. Przycisk. Chłopiec. Odsłuchaj tekst. Kontynuuj. Wygaszony. Kontynuuj. Wygaszony. Kontynuuj. Wygaszony. Kontynuuj. Wy. Kontynuuj. Wygaszony. Odsłuchaj tekst.
Woman.
Jestem. Przycisk. Jestem. Przycisk. Odsłuchaj tekst. Kontynuuj. Odsłuchaj tekst. Jestem. Przy. Odsłuchaj tekst. Kobieta. Przycisk. Kobieta. Odsłuchaj tekst. Odsłuchaj tekst. Przycisk.
I.
Ja. Przycisk. Ja. Przycisk. Odsłuchaj tekst. Jestem. Przycisk. U P S przecinek zła odpowiedź. Spróbuj jeszcze raz. Kropka. Ja. Przycisk. Ja. Odsłuchaj tekst. Odsłuchaj tekst. Przy. Jestem. Przycisk. Odsłuchaj tekst. Przy.
Kontynuuj. Przycisk. Sprawdź. Wygaszony. Sprawdź. Sprawdź. Wygaszony. Odsłuchaj tekst. Przy...
I.
Ja. Przycisk. Jestem. Przycisk. Jestem. Ja. Przycisk. Ja. Odsłuchaj tekst.
I.
Naciśnij pary. Odsłuchaj tekst.
Am.
Jestem. Przycisk. Kontynuuj. Przycisk.
A girl, a boy.
Naciśnij słowa przecinek, który słyszy. Odsłuchaj tekst. Odsłuchaj tekst.
A but is button. A button. A is button.
A.
Is.
Is.
Girl button. Is button. A button. Is button. Is.
Is.
Girl button. Girl.
Girl.
Is button. Water button. Eat button. Boy button. Bread button. Cat A button.
Sprawdź. Przycisk.
Cat A button. Cat A.
A.
Girl button. A button. Girl but cat A is button. Water button. Eat button. Boy button. Boy.
Boy.
Sprawdź. Dobra robota wykrzyknik. Kontynuuj. Przycisk. Naciśnij pary. Odsłuchaj tekst. Naciśnij pary. Odsłuchaj tekst.
Boy.
Jestem. Przy. Odsłuchaj tekst. Kobieta. Przy. Odsłuchaj tekst. Chłopiec. Przycisk. Chłopiec. Odsłuchaj tekst. Przy. Odsłuchaj tekst. Przy. Odsłuchaj tekst. Przycisk. Kontynuuj. Wy. Kontynuuj. Wygaszony. Przycisk.